Jak pewnie pamiętacie, pograłem sobie kiedyś Watykanem. A co gdybyśmy zagrali całym księstwem papieskim? To miałoby sens, zwłaszcza w najgorszym jego momencie, czyli tak zwanym upadku. Jest to moment, w którym tutaj wszystkie państwa się pozawiązywały i stały się naprawdę potężne, a w przeciwieństwie do nas, bo my staliśmy się słabi. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Będziemy szukali sojuszników, gdzie się tylko da. Może uda mi się utrzymać papiestwo. Może. Na pewno dajemy za wrogów wszystkie państwa, które nie są jakkolwiek z nami utytułowane. Tak samo Republikę Wenecką, no bo nie chcemy, żeby oni tutaj się panoszyli. No i Księstwo Sabaudyjskie. Dodatkowo damy sobie na pewno od razu Akademię Wojskową. To jest klucz. Dwa poziomy. Badania, wczesna kawaleria, nie, dajemy w działa. Działa tu się przydadzą. Dodatkowo dyscyplinka. Z doradców powinniśmy móc kogoś wybrać. O, wydajność produkcji, atak jest drogi. O, bardzo drogi. To teraz pożyczki, nie utrzymuj. Kolejny poziom Akademii Wojskowej, no i dobudowa wojska. Zaczniemy od trebuszy, bo tutaj nie ma takiej siły przerobowej zazwyczaj. Neapol nas nienawidzi, sytuacja wygląda nieciekawie, reformacja armii jest dobra sytuacja. Pakt obronny z arcyksięstwem austriackim. Wygląda nasza sytuacja politycznie znacznie lepiej. To jest oczywiście poziom legendarny, więc będzie kłopotliwa sytuacja, jakby nas zaatakowano. Mam nadzieję, że się uda jeszcze zawiązać z Francuzami coś. Może. O, pakt o nieagresji. Też mi dobre. Tutaj weźmiemy sobie na pewno efektywność oblężeń, ekspertyzę oblężniczą. Ta jedna wojna zapewniła nam by dużą, dużą zmianę terenową, ale musimy poczekać na to, aż się uda nam to zawiązać. Dobra, panowie, dziesiątka i ustawiamy przy was nasze armię. Czas najwyższy się tym zająć. Nasza armia wkroczyła do Camerino, no i Camerino przestanie istnieć w dosyć szybkim tempie. Oblężenie postępuje. Więcej was nie mieli? <laughs> Tyle armii przybyło się z nami naparzać? Więcej was nie było, panowie? Nie podoba mi się ta sytuacja. Camerino upadło, ich armie też zostały porozbijane, więc możemy zapewnić sobie nowe tereny. My z przyjemnością, jak wiadomo, chcemy powiększać swoją władzę w tym terenie, a to są bogate prowincje, bardzo bogate. Niestety umarł papież, teraz jest Bandino I, wcześniej był Paul III. Nasze relacje z arcyksięstwem austriackim są świetne, zawiązaliśmy teraz sojusz, więc armia austriacka będzie nam mogła pomóc z tak zwaną Republiką Wenecką. Oczywiście się skusimy od razu, tym, że ruszymy na Wenecję, czy może na Genuę ruszymy? Na Genuę, zdecydowanie na Genuę. Armie oczywiście również poprzybyły. O, to oni mają takie armie, tak gigantyczna armia będzie nas wspierała. Mi pasuje. Chciałem odzyskać Korsykę, raczej odzyskać, zyskać, pozyskać Korsykę. O, tak to brzmi lepiej. Bo jak wiecie, Korsyka jest dosyć potężna, zwłaszcza pod Genuą. Jest całkiem, całkiem, jak chodzi o bogactwo. A że nam się przyda. Ja nie ukrywam, żebym przygarnął taką całą wyspę Korsykę. Chociaż jakby dało radę, to może bym i całą wyspę przygarnął. Armia genuańska została zmiażdżona w bitwie od Ventiserii, gdzie została doszczętnie, doszczętnie ubita. Dobrze mieć sojuszników, tak patrzę. Bardzo potężne armie przybyły dla nas do wsparcia.
A my zaraz udamy się sami na Genuę, oni tam przy Wenecji stoją. Przebyliśmy drogę na Genuę, Genua dziś upadnie, tu du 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 du. Podoba mi się fakt tego, że oni miażdżą, zupełnie miażdżą armię wenecką, no i wenecka armia również została ubita. Dobrze by było, gdyby zajmowali więcej niż jedną prowincję. My natomiast już przebijamy się przez mury genuańskie i prowincje te wyglądają świetnie. Mają szkołę nawet zbudowaną. No i sama Genua w sobie już nie powinna stanowić dla mnie żadnego zagrożenia. Podzielimy armię na pół, wyślemy na Loano. Niech te dwie armie jednocześnie coś robią. 6-3, generał. Możemy wziąć. Będziemy mieli dwóch generałów. Może dwóch armii na razie nie będę robił, bo to duży jest koszt. Massa chciało rozejm. A nie, to był przedawniony. Ale raczej nie będą planowali w nas atakować, zwłaszcza że nasza limitka jest diametralnie wysoka. Dzięki akademiom wojskowym oczywiście. Widzieliście kiedyś militarnego papieża? Nie? To teraz widzicie. To jest militarny papież, drodzy państwo. Militarny papież. Genua zakończona, pakt obronny wygasa z Austrią. To nic, to nic. Zawrzemy jeszcze jeden. Genua upadła. Teraz czas wrócić do Wenecji. Samo stolicę Wenecji ja bym chętnie przygarnął. W głównej mierze będę celował w weneckie terytoria. Jeżeli się nie uda, oczywiście, to zajmę inne. Ale Wenecja sama w sobie, jako miasto portowe, takie no pływające, wydaje mi się najlepsza. Wenecki arsenał jest zbudowany. Daje morale i obronę. To by wzmocniło moją armię od razu. No i wojna została wygrana. Można uznać zakończona nawet. Postaw żądania. Teraz tak, Wenecja by mnie interesowała sama w sobie. Połączenie do Wenecji by mnie interesowało samo w sobie, o tak. I teraz wysp, no, tak jak myślałem, nie zajmę ich. Jakby to zrobić? Może o tak. Dobra, takie coś by mi pasowało. Kasy wiele nie weźmiemy. Egzekwuj żądania. No i Wenecja przeszła do władania naszego. Rozszerz swoje terytoria zostało zakończone, bardzo fajnie. Zaczynamy oczywiście od najdroższych prowincji, potem będziemy schodzili do niższych, tańszych, tańszych i jeszcze tańszych. Natomiast jeszcze jedna wojna, która mnie interesuje, wynika z tego, że mamy sojusz dwóch państw, Republiki Weneckiej z władcami Urbino. I to by mnie interesowało, bo mamy wypowiedzenie wojny zakończone. Dostajemy zasoby ludzkie, atak generałów, idealnie pod to, żeby teraz toczyć wojnę. Dosłownie idealnie. Oczywiście dwie armie zostały pokonane przez państwo papieskie. Jedna armia została unicestwiona i druga armia też zostanie unicestwiona przez nas, nie przez nas, dobra. Stoimy teraz na Florencji. Tak, na stolicy ich stoimy, już nie opłacamy tej armii. Droga sprawa to jest. Florencja właśnie upada. Świetnie. O Boże, 80%. No w sumie Urbino jeszcze jak padnie miasto, to możemy na spokojnie zajmować ich. Zajęcie tych dwóch państw dałoby dla mnie klucz, a samo to, że mogę się przez nie przełamać i zyskać tereny, żeby mieć dostęp do siebie, jest dla mnie wow. Ty, dosłownie, te przełamanie takie, fajne. Jeszcze to, płacić i oddać złoto. Aha, git. Państwo kościelne!
Jest coraz potężniejsze. Teraz koszta, bo spłacanie. Wzmocnij badania jest fajne, ale to nie o to chodzi. Mam tonę, tonę do spłacenia prowincji. Zaciągniemy pożyczki. Jedną już teraz spłaciłem, ale po to, żeby zaciągnąć nowe. I zbudujemy budynki ekonomiczne. Potrzebujemy trochę terenów do ekonomii. I zaczniemy od takich istotnych, tak jak papiernie. O, akurat 5 papierni po 113. No wiadomo, poziom legendarny zwiększa cenę, ale potrzebujemy. Mamy przełom w badaniach. Wzmocnij te badania na miesiąc. Pięknie. No i teraz one się zbudują, będziemy troszkę więcej zarabiali. One się teraz zbudują, będziemy więcej troszkę zarabiali. Sytuacja win-win dla nas. Mamy dostęp do większości terytoriów tutaj, także dla nas to jest gratka sama. Dalej liczę na francuski sojusz, szczerze, bo on ma tutaj bardzo potężne sojusze. Ty no, przychód całkiem nieźle skoczył. Płaciłbym tylko pożyczki. Kosztem dwóch pożyczek będę miał dwie mniej. Dobra sprawa czy nie? W sumie te koszta jakieś nie są duże, możemy wziąć jeszcze je. Punkty dziedzictwa potrzebuję do zmniejszenia inflacji. Dobrze by było na pewno podnieść ekonomię, tam gdzie mam te papiernie właśnie. Mamy zakończone badanie dział. Teraz dajemy sobie może wczesna kawaleria. Punkty przeznaczymy w wojskowe. Efektywność oblężeń. Zdecydowanie efektywność oblężeń. No i ulepszamy całą armię, czyli te działa zamieniamy w działa. Pakt obronny z Francją. Świetna wiadomość dla mnie, bardzo dobra. No i sojusz od Francuza. No i najlepsza sytuacja, jaka mogła się tylko wydarzyć. Ekonomiczny rozwój. Inwestujemy w stolicę naszą. Dobudujemy 5000 żołnierzy, elitarnych pikinierów. Niech ta armia będzie. I dorzucimy jeszcze na pewno dwa działa. Z Francją nam wygasł sojusz, ale to nic. Z Francją możemy jeszcze zawrzeć za niedługo znowu. Sojusz z Francuzami znowu zawarty. Neapol, rywal, kto jeszcze, kto jeszcze, kto jeszcze stąd? Siena i Księstwo Modeny. Wypowiadamy wojnę, wzywając wszystkich naszych sojuszników przeciwko Neapolowi. To jest moja taka jedna z głównych wojen, którą chciałem od samego początku wykonać, ponieważ Neapol ma bardzo potężny kraj pod względem terytorialnym, może nie militarnym, bo militarnie właśnie ich zjedliśmy, idziemy na Neapol, Naples. I jeszcze może Hafsydów damy na wroga. Hafsydzi leżą tutaj, to są państwa islamskie, wolałbym raczej, żeby nas nienawidzili, niż żeby nas lubili. Jak mogą lubić papieża? No bez przesady. Neapol upadł, czyli to jest bliżej końca. Faktycznie wezwałem sojuszników, ale chyba nie byli to nawet konieczni, szczerze powiedziawszy, sami pokonałem. Przydają się tylko w oblężeniu, z tego co widzę. No i tak, na pewno w głównej mierze chciałem Neapol. Neapol połączyć z naszymi ziemiami i już teraz rozszerzać moje władze na terytoriach właśnie byłych Neapolu. Tyle co mogę zabrać, to są takie kleszcze i co? No i tyle, egzekwuj żądanie. A jednak mogę zabrać więcej. Z tego co widzę, agresywna może być nawet do 300. Fajna modyfikacja. Państwo kościelne stało się głównym dominantem Włoch dzięki polityce dyplomatycznej. Dzięki tak solidnym sojuszom, które zagwarantowały właśnie państwu kościelnemu możliwości na początku, żeby się utrzymało przy istnieniu, bo to był główny czynnik, który powodował, że te państwo w głównej mierze umierało, ponieważ Neapol, jak widzieliście, zawarł sojusz na samym początku z Królestwem Francji i z Arcyksięstwem Austriackim. Po wygaśnięciu sojuszy, no niestety pół kraju wpadło ręce Bandino I, który ma tutaj do stworzenia nic ciekawszego, bo będziemy po prostu zostawali przy tym kraju, ale z inną nazwą. Pokażę wam, jak się nazywa ten kraj w Europce. A na razie nie zostało nic innego niż nawracać. Nie będziemy czekali, nasze armie powinny teraz znaleźć się w państwie władców Urbino. Dodatkowo dołączymy sobie tutaj do wojny kolejnej, jak tylko ta padnie. Tym razem ze Florencją. Chcielibyśmy raczej te terytoria wszystkie stąd zabrać, zjednoczyć. Im szybciej zjednoczymy nasze państwo, tym szybciej je nazwiemy. A wiedzmy wszyscy, że najważniejsze jest to, jak te państwo będzie się trzymało. A dla mnie czysta gratka. Królestwo Urbino właśnie zostało pokonane. Szybko poszło, no ale to była cząstka tego państwa, reszta została już dawno unicestwiona. Podziękujmy tym panom, zabierzmy tereny i wypowiedzmy wojnę kolejną. Kolejna wojna dotyczy państwa Rimini, które ma sojusz z Florencją. Sytuacja ta jest krucha, ponieważ nasza armia dosłownie zmiażdży ich zaledwie niedługą chwilę. Zwłaszcza, że florencka armia przybyła pomóc na własną stolicę, próbują oblegać kiedyś ich własną stolicę. No niestety Florentczycy, przykro nam, zostaliście dosłownie na własnej stolicy zmiażdżeni i to tak zmiażdżeni, że 10 tysięcy ginęło, 5,5 tysiąca zostało wziętych w niewolę. Jest 100%, ale chcielibyśmy chociaż stanąć przy ich stolicy albo odciąć ją od towarów, chociaż nie mamy floty, więc ciężko by było odciąć ich tutaj. Widzieliście, statek popłynął, więc stolica musi być zajęta i wtedy uznaję, że dopiero te państwo zostało rozbite. Świetnie, padli, więc zabieramy oczywiście całość, zabieramy wszystko, wszystko co tylko możemy, egzekwujemy żądania. Państwo kościelne zaczęło kończyć jednoczenie, została nam do zajęcia na przykład taka Siena, jest mała i słaba, więc pozwolimy sobie na nią wkroczyć. Siena nas zaatakowała, straty były diametralne, 12,5 tysiąca żołnierzy zostało zabitych, połowa uciekła niżej, armia Sieny została ponownie wyłapana. W tej bitwie znowu stracili 11 tysięcy ludzi, straty ogromne, a w kolejnej bitwie zostali unicestwieni. U nas się zbadała wczesna kawaleria, to jest też dobra rzecz. W międzyczasie powinniśmy zrobić system poboru, zmienić go, bo i tak mamy fajną szerokość, 20, chociaż Francuzi mają 24, to mogłoby się trochę ulepszyć. I fajnie, te prowincje zostaną włączone do nas, oczywiście zmuszamy ich do płacenia trybutu i nie tylko. I zostało nam zająć jedną, Piombino, które mnie interesowało. Mamy tam dostęp do Parmy i Parma oczywiście przybyła mu pomóc. No to idziemy teraz na Parmę. I to chwilowo będzie wszystko. Mógłbym jeszcze zająć Ferrarę, tak sobie patrzę, a to jest Modena, ale odpuszczę sobie tym razem. Na razie nasza armia musi się zregenerować. Nagła śmierć doradcy ekonomicznego, niedobrze. Wykończyliśmy misję Rozszerz swoje terytoria, to była ostatnia misja z tego typu. Rywal Sabaudia. Generał Tomasco Kalandar był u nas, ale tamten po prostu zmarł. Wydajność produkcji czy wpływy? Raczej wpływy nas interesują bardziej. Punkt przewagi, efektywność oblężeń. No i teraz kwestia spłacania. Zobaczcie, jak potężne prowincje to były. Możemy wziąć za to pożyczki, wszystkie, i po prostu to spłacić. Jednocześnie będziemy zastanawiali się nad cudami. Mamy wenecki arsenał, pałac Pitti, pałac królewski w Kasarecie, no i Koloseum. Z tego wszystkiego wojskowo najlepsze jest Koloseum, a przynajmniej na razie, tylko nas na nie nie stać.
Bo jest za drogie. Każde kosztuje inaczej. No to jest najlepsze i jest najdroższe. Te za to kosztuje 500. To możemy jeszcze tu ulepszać. Stolicy nie stać nas. No na razie nic. Na razie nic. Musimy przekoczować tak jak jesteśmy. Pakt o nieagresji z arcyksięstwem austriackim. Nam pasuje, nam pasuje. O, czas ulepszyć stolicę na kolejny poziom. Jesteśmy piątym krajem na świecie z stolicą w Watykanie. Ekonomicznie jesteśmy na poziomie trzech największych państw. Dostaliśmy podarunek od Lidże, 30 zł, dziękujemy. Czas dobudować oczywiście teraz w prowincjach ważne miejsca, czyli papiernie. Zostało do dobudowania jeszcze dwie papiernie, główna jedna. No wiadomo, Watykan lubi pisać i tak dalej, więc powinniśmy mieć. System poboru się u nas zmienia w końcu. Prawo poboru, system poboru. Zwiększymy dyscyplinę, limit półk i maksymalny poziom akademii. Klucz. Oczywiście efektywność oblężeń wykończyliśmy już i teraz będziemy celowali, żeby zrobić czwarty poziom Akademii Wojskowej, która oczywiście da nam kolejne bonusy. Zmieniamy teraz system u nas, że ziemia jest posiadana przez szlachtę z chłopami pracującymi jako poddani na właścicieli ziemskich dzierżawiących ziemię chłopom za najem i ochronę. Zwiększy to przyrosty i maksymalne zasoby naszych ludzi. Punkty przeznaczamy raczej w ataki jednostek u nas. Kolejny poziom Akademii Wojskowej właśnie wskoczył i możemy Akademię dla Generałów zrobić kolejny poziom. Poprawiamy relacje z Francuzami. Musimy też przywrócić relacje z kimkolwiek innym i zyskać relacje na pewno z... O, okej. Arcyksięstwo austriackie dało mnie na rywala mimo pozytywnych relacji. Dobrze wiedzieć, ciekawe, dziwne to było. Wydajność podatkowa, no i atak jednostek. Zwiększ punkty dziedzictwa. Oczywiście kończymy tą misję. I kolejna technologia nam się właśnie zbadała, taktyka wojenna. Teraz robimy urząd skarbowy i zwiększamy atak jednostek. Jesteśmy do przodu z technologiami, pierwszy raz od dawna. Bardzo dobra sytuacja dla mnie. Nasza agresywna spada bardzo szybko, ale to dalej jest kłopot, bo mamy ją dużą. Żeby nie pozostawić sobie wrogów tutaj, powinniśmy dokończyć państwo Neapolu. Wkraczamy oczywiście na ich aktualną stolicę i będziemy ją palili. Udało nam się rozbić ich armię, dosłownie bitwa wygrana, zostali zmiażdżeni w dwóch bitwach. W pierwszej mieli 23 tysiące, 14 tysięcy zabiłem, a w drugiej po prostu dobiłem ich armię. Kończymy więc sytuację z istnieniem, na pewno nie chcemy Korsyki tutaj brać, nic tego. Tutaj też o prawą stronę raczej się pchać nie będziemy. Dotyczy to tylko tych terenów tutaj, w tamtą stronę też się pchać nie zamierzam. Oczywiście zabieramy im to, co posiadali. Złoto też niech oddadzą. I tyle. Dół buta francuskiego został... Dół buta włoskiego został zjednoczony. Dojedzmy teraz tutaj na górze te tereny. O, a to jest idealna wojna. Królestwo Sycylii i oczywiście Ferrara. Tam Modena, bo dla mnie to zawsze Ferrara jest, ale to jest kolor Modeny. Zajmujemy Modenę w takim wypadku. Mieli fortyfikację, ale to nic. Armia sycylijska przybyła, została rozbita, ledwie się wraca. Zaraz tam wyruszymy. No i koniec Sycylii. Sycylię zabieramy całą i zabieramy całą Modenę. To jest wszystko, czego moje państwo oczekiwało. Dzięki tym podbojom wreszcie, no mógłbym jeszcze zająć tutaj o te w prowincję i wtedy byłoby idealnie, ale nie może być idealnie. Już teraz nasze państwo może awansować. Zaraz wam pokażę, w co awansujemy. Szósty poziom Akademii Wojskowej. Tego co widzę, Akademii dla Generałów możemy ulepszyć jeszcze i to będzie chyba wszystko na ten moment. Awansowaliśmy w Królestwo Boskie. Dosłownie. Tak się nazywa kraj, który możecie stworzyć papieżem, czyli państwem papieskim, właśnie w Europce. No i to samo stwierdziłem, że mogę zrobić tutaj, zwłaszcza że jakimś cudem mamy strasznie słabe wybory, jak cesarza, a nie mamy takiej podstawy na tym kraju memicznej. No i mamy Królestwo Boskie. Pierwszy raz od wieków powstało i wróciło, zwłaszcza tak bardzo silne. Jesteśmy też największym producentem. Oczywiście korzystamy z tego przywileju. Będziemy zwiększali też swoje limity pułków, a dodatkowo będziemy potrzebowali stworzyć warsztaty zbrojnicze. I zajmiemy się teraz naszymi produkcjami, bo tego też nie mamy dokończonego. Przykładowo papiernię, warsztat porcelanki i zaczniemy budować kamieniołomy marmuru, żeby nasi ludzie mogli pracować. O, Francja dała nam podarunek, bardzo miło z ich strony. Uuu, 2 punkty przewagi zyskaliśmy. Fajnie. Zwiększamy maksymalnie limit pułków, jaki możemy posiadać. Zginął nam doradca wojskowy. No i teraz chyba raczej obrona generała i efektywność oblężenia będzie dla mnie istotna, tylko to jest drogie, 125 kosztuje. Tak jak budowla jedna, ale zawsze miałem. Ale zawsze miałem panów, więc chciałem raczej utrzymać to, żeby to było dalej u nas. Safasydzi uznali nasze państwo i dali nam podarunek również. Ciekawe. Staliśmy się drugim krajem na świecie pod względem ekonomicznym, pod względem populacyjnym, no nie tak blisko. Polska dała nam podarunek. O, skończyliśmy warsztaty zbrojnicze. Teraz byśmy ulepszyli może kawalerię, potem taktyki wojenne. Teraz nasz kraj pójdzie trochę w gospodarcze, bo potrzebujemy pieniędzy, czyli rozwiniemy wpływy z produkcji na koniec. Tutaj też damy sobie wpływy z produkcji. No i postawimy najlepiej rokujące huty szkła, które oczywiście przyniosą nam bardzo duży dochód, chociaż nie rozumiem, czemu tutaj to kosztuje aż 184, nie wiem. Wszystkie zostały postawione. Czas na browary, no bo jak to w papiestwie nie ma browarów? No i farmy oliwek. Oliwa też im się przyda. W końcu docieramy do muszkieterów, których chciałbym włączyć do naszego kraju i dodatkowo skończamy wpływy z produkcji. Teraz możemy zamienić naszych kawalerzystów na zwykłą kawalerię. Z wczesnej na taką aktualną. Francja mnie zrywalizowała, bardzo niedobra sytuacja dla mnie. Mam rywala teraz chyba u wszystkich ważniejszych państw. Za to Królestwo Polskie mnie całkiem szanuje. To co Polska? Może sojusz? Mamy ulepszenie naszych elitarnych piknierów w muszkieterów. Bardzo dobra zmiana. Teraz taktyka wojenna. Zwiększymy szerokość pola bitwy dla naszych armii, bo mamy teraz 28. Francja ma troszkę więcej niż my. Dobudujemy koloseum, do walki jest przydatne. I damy sobie kolejny poziom w Akademię Wojskową. Militarna dominacja, drugi poziom. No i co? Zostało nam teraz zjeść te terytoria, żeby zakończyć to i wypowiedzieć jedną większą wojnę. W wojskowych to chyba wszystko takie ważne było. A nie, maksymalne poziomy Akademii są. Dwa poziomy w Akademię Wojskową powinny zakończyć sprawę. 134 tysiące żołnierzy. Wow. Roberto zmarł, jest Luigi IV. Okej, Luigi, mam nadzieję, że masz coś ciekawego. Wydajność podatkowa. Dobra sprawa, Luigi. Idealna wojna nie istnieje, mówili. Dla nas istnieje. Po wypowiedzeniu tej wojny ruszamy prosto na Sardynię, na której stawiamy 95 tysięcy żołnierzy.
Dzielimy to na pół i dwie armie teraz będą tutaj walczyły. Przejeżdżamy na Wenecką, na Republikę Genuańską, przepraszam, chciałem powiedzieć wenecką, z przyzwyczajenia, że bije zawsze Wenecję. Powinni chyba paść. Tak, 19-tysięczna armia nie miała żadnych najmniejszych z nami szans. Wyspa Korsyka również jest przełamywana już. Nasze armie stacjonują teraz nawet w Genue, ale Genua już właśnie jest przełamana. I to wszystko, czego my żądamy, czyli dosłownie to, czego nam brakowało, żeby zakończyć idealnie nasz kraj. Patrzcie, pyk, tak to miało wyglądać. To jest centralnie to, czego ja oczekiwałem. I czy ja chcę walczyć z Francuzami? Wiecie co? Nie chcę. Autentycznie nie chcę. Spełniłem swój cel. Chciałem spełnić swój cel i go spełniłem. Prawie. Idealnie. Bo jeszcze jest taki smyczek, który powinienem chyba dokończyć. A nawet idealnie się składa, ponieważ te dwa państwa są w sojuszu, więc będą z nami walczyły, jak równy z równym. I to jest finał. Tak miało wyglądać Królestwo Boskie. I mniej więcej jeszcze tu brakuje od tego cypelka. I tutaj iścia w tą stronę, ale ja nie chcę iść w stronę Imperium Osmańskiego. No i mamy Królestwo Francji. Jeżeli chcecie, żeby nasz kraj utworzył Królestwo Jerozolimskie w następnym odcinku, żebym się tego podjął, możecie dać mi znać w komentarzach. Wystarczy 5 łapek w górę, żebym to utworzył. No i pewnie nie pamiętacie o tym, ale ważne jest, żeby zostawić subskrypcję dla kanału, żeby się rozwijał. Dzięki, trzymajcie się, heja!